Firma Systemy Grzewcze A R powstała w roku dwa tysiące jedenastym i zajmuje się sprzedażą, montażem i doradztwem technicznym w zakresie produktów branży armatury sanitarnej, techniki grzewczej i materiałach instalacyjnych. Kadra pracująca w tej firmie to fachowcy z piętnastoletnim doświadczeniem w branży, którzy to dbają o dobór najlepszych produktów w bardzo dobrych cenach. Po roku pracy założyciele firmy A R postanowili podsumować swoją dotychczasową działalność, organizując dwunastego stycznia spotkanie integracyjne ze swoimi kontrahentami.
Chcieliśmy jakby tutaj zintegrować się z naszymi głównymi klientami, czyli tymi firmami instalacyjnymi, ale jednocześnie chcieliśmy też, żeby no, lepiej poznali z naszymi dostawcami. Są to na pewno czołowe firmy europejskie i polskie, które no, asortyment, który mają, jest naprawdę warty pokazania klientom, naszym klientom, klientom naszych instalatorów.
Na dzisiejszej imprezie oczekujemy około dziewięćdziesięciu osób. Są to głównie instalatorzy i firmy wykonawcze, inwestorzy, którzy zajmują się stricte, stricte wykończeniami hydraulicznymi, ale także firmami budowlanymi. No i myślę, myślę, że będziemy poszerzać grono tych, tych, tych odbiorców.
Systemy grzewcze A R wyróżniają najlepsze polskie i europejskie produkty, a także kompleksowe realizowanie inwestycji poprzez sprzedaż, montaż, serwis, jak również konkurencyjne ceny. Dlatego też takiemu przedsiębiorstwu o wiele łatwiej nawiązuje się współpracę z firmami z Dzierżoniowa i okolic, a także Wałbrzycha, Wrocławia, Krakowa, a nawet z naszymi sąsiadami z Czech.
No praktycznie te firmy, które przybyły, są z nami od samego początku. Jesteśmy stosunkowo młodą, bo to jest pierwsza rocznica otwarcia naszej firmy. Te firmy są od początku, jednak znamy je gdzieś tam z naszego wcześniejszego doświadczenia, ponad dziesięcioletniego doświadczenia w naszej branży i uważam, że są to najlepsze firmy polskie, europejskie, dostępne tutaj na rynku polskim.
Tak myślimy, że współpraca z tymi firmami będzie się układała dalej. Mamy nadzieję na nowe firmy. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że jesteśmy firmą, jeżeli chodzi o Dzierżoniów, yy, największą. Jestem taki nieskromny, ale, ale, ale to wynika, wynika z sondaży, nie tylko naszych, ale firm reklamowych i tym podobnych.
O tym, że firma A R doskonale funkcjonuje na polskim rynku, potwierdzają przedstawiciele przedsiębiorstw, z którymi dzierżoniowskie systemy grzewcze współpracują.
To dzięki właśnie takim firmom jak A R ta współpraca nadaje kolor i sens naszej ogólnie pracy. Potrafimy doskonale zorganizować takie spotkania jak dzisiejsze w celu między innymi podziękowania za rok ubiegły, który był bardzo dobrym rokiem i dla nas, i dla firmy A R. Ja myślę, właściwie przepraszam, jestem przekonany, że rok przyszły to będzie, właściwie przepraszam, rok te, te, ten dwa tysiące trzynasty będzie rokiem bardzo dobrym. Kolejne wzrosty sprzedażowe, nie tylko i wyłącznie jeśli chodzi o asortyment grzejników płytowych, Bowiem posiadamy również w asortymencie grzejniki dekoracyjne, grzejniki łazienkowe oraz system ogrzewania podłogowego.
Gdyby się źle układała, na pewno by mnie tutaj nie było. Jest to bardzo prężna firma, młodzi ludzie, którzy świetnie sobie radzą. No nie ukrywam, w asortymencie, który my produkujemy, no jesteśmy numer jeden w ich firmie. Oni nie narzekają na nasze wyroby, a my nie narzekamy na ich dystrybucję.
Rozwijamy tą współpracę. Obecnie wprowadziliśmy swój system instalacji ogrzewania podłogowego. Mamy ją zamiar rozszerzyć o systemy instalacyjne, jak i również o systemy typu rozdzielacze, układy podmieszania i tak dalej. Mam nadzieję, że nadchodzący rok będzie dla tej firmy i jak, zarówno dla tej firmy, jak i dla nas następnym rokiem, że tak powiem, owocnej współpracy, gdzie uda się, że tak powiem, ofertę rozszerzyć, dotrzeć do większej ilości instalatorów, co pozwoli jakby rozwijać się firmie A R i firmie Maincor razem.
Podobnie jak firma A R Systemy Grzewcze, firma Galmet również jest firmą czysto polską. Stawiamy przede wszystkim na rozwój, stawiamy na ekspansję. Zauważyliśmy to w firmie A R, dlatego nasza współpraca rozwija się, nawiązujemy coraz szerszą nić porozumienia między naszymi firmami. Stawiamy na firmy polskie, my jesteśmy firmą polską, oni są firmą czysto polską, także chcemy, chcemy, żeby kapitał został tylko w Polsce.
Firma Systemy Grzewcze A R jest bardzo prężnie działającą firmą na rynku i podjęliśmy współpracę razem. Prowadzimy też ekspozycję, gdzie można zobaczyć wszystkie produkty. Na razie to, ta, ta, ta sprzedaż jest na razie, to jest dopiero zaczynamy, także mam nadzieję na, na to, że dalsza nasza współpraca będzie się bardzo dobrze układać.
Po pierwszym roku istnienia firmy A R przyszedł czas na planowanie kolejnych miesięcy, miejmy nadzieję, owocnej pracy.
W trakcie tego roku będziemy bardziej chcieli coś podobnego zrobić, jednak e, bardziej szkoleniowego, żeby ci instalatorzy e, więcej wiedzieli, zarówno my jako handlowcy, żebyśmy wiedzieli, e, poznawali nowe, nowe technologie e, naszych produktów, nasz, co, to co oferujemy.
Nasze plany są takie, żeby zrobić jeszcze lepsze obroty aniżeli w roku dwa tysiące dwunastym. Rynek w dalszym ciągu Polski jest rozwojowy, mimo tych wszystkich przepowiedni, że jest kryzys. Ja w to nie wierzę. Polska w dalszym ciągu się rozwija i słowa o kryzysie moim zdaniem nie przystają do naszej sytuacji gospodarczej.
Właściciele firmy skierowali również specjalne słowa do wszystkich osób, dzięki którym istnieją.
Przede wszystkim ta impreza może się odbyć dzięki naszym głównie dostawcom, czyli firmom, które tutaj uczestniczą. Nie ukrywam też, że chciałbym przy okazji złożyć jakieś podziękowania również Wszystkim, którzy nas wspierają, czyli łącznie przez ten rok jakieś władze samorządowe, firmy dostawcze, no i firmy wykonawcze, które tutaj z nami współpracują. Dzięki nim po prostu jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy.
Pierwszy rok to dopiero początek wyzwań. Podczas spotkania integracyjnego nie zabrakło więc okolicznościowego tortu, a także zabawy do białego rana.